Guard Platinium to program rozszerzonej ochrony serwisowej przeznaczony dla najbardziej wymagających klientów biznesowych kanału operatorskiego. Na program składają się dodatkowe przywileje związane z obsługą gwarancyjną, tworzące pakiet podstawowy, bezpłatny w okresie trwania promocji. W skład pakietu wchodzą obsługa gwarancyjna bez dokumentów na podstawie numerów IMEI, priorytetowa naprawa gwarancyjna urządzeń w 48 godzin lub w 2 godziny w przypadku osobistego doręczenia, obsługa door-to-door na koszt firmy Samsung dla usterek gwarancyjnych. Wkrótce w programie będą dostępne również pakiety dodatkowej ochrony, takie jak na przykład usługa urządzeń zastępczych czy rozszerzenie okresu gwarancji. Rejestracja urządzeń w programie Guard Platinium jest łatwa i szybka. Wystarczy przygotować listę numerów IMEI oraz skan właściwej dla tych urządzeń faktury. Rejestracja odbywa się poprzez stronę www.guard.samsung.pl/platinium. W celu rejestracji należy założyć konto i następnie je aktywować oraz dokonać rejestracji urządzeń. Zgłoszenie odbywa się poprzez podanie listy numerów IMEI i załączenie właściwej faktury. Web serwis sam rozpoznaje model urządzenia podczas rejestracji, a po pozytywnej weryfikacji wniosku przez administratora programu klient otrzymuje mailowe potwierdzenie. W przypadku usterek klient zamawia kuriera poprzez numer infolinii podany na stronie programu lub realizuje naprawę w jednym z wybranych autoryzowanych centrów serwisowych. Lista aktualnych punktów serwisowych Guard Platinium stale rośnie i jest dostępna na stronie programu.